Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj mamy taką gierkę, gdzie budujemy miasto. Normalnie budujemy miasto. Teraz mamy takie, no jakby powiedzieć, tutaj klikamy w taki młotek. Tutaj są takie różne narzędzia, na przykład możemy zbudować jakieś budynki, a później możemy y, robić, a na końcu spuścimy, a na końcu spuścimy atomówkę i zrobimy wszystkie katastrofy, które tutaj są. Pokażę wam zaraz te katastrofy, tylko muszę stworzyć te miasto. Miasto stworzymy. Zaraz sobie stworzymy miasto. Miasto leci. Witajcie, a cieszycie się, że już są zaraz wakacje? Bo ja się tak bardzo cieszę. Nie wiem, aż kiedy to zleciało. Było dopiero byłem, y, zaczynałem rok szkolny, a teraz już to jest tak szybko, że nie jestem w stanie tego pojąć tak szybko. Teraz budujemy te osiedle. O, jakieś domki się tu zrobiły. Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie domki, fajnie. Budujcie się. Na końcu rozwalimy wszystko. Ha, ha, ha. Rozwalimy i wszystko pójdzie z dymem. Tutaj są te katastrofy. Tutaj na przykład pożar se wezmę i go właśnie tutaj postawię, ten pożar. Pali się, pali. Co się stało? Dlaczego się to... Ale się rozprzestrzenia ten pożar. Ja nie mogę. Zaraz dojdzie do tych domków chyba. Mm. A, ju... A chyba za, za tydzień, na tamten tydzień, nie na ten tydzień, wyjadę na, na długie i to długie wakacje, bo będą trwały gdzieś chyba z dwa dni. To jest przez dwa dni będzie w ogóle odcinków. Albo będę tam nagrywał. <laughs> Tam będę nagrywał. I tutaj są właśnie takie mody, jak widzicie. Takie mody, które pobrałem. Jeden taki pobrałem z taką fajną drogą. <clears throat> Fajny chyba jest. Teraz przejdziemy sobie do... Co to jest woda? Dlaczego tutaj woda jest? Postawię ją. O kurde, jakie fajne jeziorko. Więcej tej wody. Więcej.
O, jakiś piasek się tu zrobiła. Może to jest jakiś piasek. O, jest piasek. Piasek. I teraz przechodzimy do katastrof. I chyba zaraz wszystko tutaj rozpieprzymy, ale <clears throat> przed tym zobaczymy, jakaś tutaj jest droga fajna. Fajna droga, bardzo fajna. Myślę, że, myślę, że się wszystkim spodoba ta droga, która tu jest. Zaraz ją tutaj wmontuję. O, wmontowana. O, co się tu stało? Wszystko się pali, ja pierdzielę. Dlaczego to się tak dzieje? Ja pierdzielę, dlaczego się tak dzieje, widzicie? Fajne rymówki. Mm. Rymówki, mrówki. O kurde, tyle tornada tutaj puściłem teraz, że chyba to wszystko pożera. I pioruny nawet strzelają. Siarczyste, ogniste. To to jest? Tu wys... Bum! Bomba atomowa. Atomówkę wystrzeliłem. Wszystko rozpieprzyło. Ja pierdzielę. Wywaliło. Więcej tego, więcej, więcej atomówek nie zaszkodzi, nikomu nigdy nie zaszkodziło. Więcej tych atomówek. Nikomu jeszcze one nie zaszkodziły. To jest gra, gdzie puszczam atomówki. O, bum, jeszcze jedna, do wody trafiłem. Nie wiem, dlaczego to nie wyparowała ta woda w ogóle. Teraz powódź tu. Jakieś zamieszki tutaj dał, damy. O, dałem jakieś zamieszki. Nie wiem, dlaczego tego nie widać. Co to jest? Że tego nie widać. Hmm. Wid- nie widać, nie widać, tylko są śmieci. Te śmieci, to nie wiem dlaczego są tak, ale możemy zrobić part dwa. O, powódź zrobiłem. Powódź leci, leci tam i rozwala cały świat. Powódź rozwala cały świat. Jeszcze zaraz puścimy tu atomówkę. Atomówkę, bum. I wybuchło. Wybuchła taka wielka atomówka, że normalnie pierdzielę. Zaraz. Pa.